Dzień dobry Państwu. Jacek Gawka, witam Państwa w kolejnych wiadomościach z Wejherowskiego Starostwa. Do Gdańskiego Oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad starosta wejherowski Józef Reszke wystosował w ubiegłym tygodniu pismo w sprawie potrzeby montażu czasomierzy do świateł na skrzyżowaniu drogi krajowej nr 6 z ulicą Orzeszkowej oraz na rondzie Solidarności w Wejherowie. Jak pisze, nie sposób uwierzyć w to, aby 5000 kierowców chciało rozmyślnie narazić się na mandat i punkty karne, zaś zainstalowanie czasomierza przyczyni się znakomicie do zwiększenia bezpieczeństwa, gdyż kierowcy dojeżdżający do skrzyżowania będą mogli dostosować swoją prędkość do wskazań czasomierza i w sposób bezpieczny dla pozostałych uczestników ruchu drogowego zahamować. Czekamy na odpowiedź Generalnej Dyrekcji. Zakończył się pierwszy etap budowy ciągu pieszo-rowerowego przy ulicy Sucharskiego w Wejherowie. Kontynuacja budowy wraz z budową ronda na ulicy Sucharskiego i połączenia go z ulicą Południową w Gościcinie będzie realizowana przez Gminę Wiejską Wejherowo w ramach Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych. Powiat do realizacji tej inwestycji zaplanował także kwotę 900 tysięcy złotych. Aktualnie czekamy na podpisanie umowy gminy z wojewodą pomorskim, po czym nastąpi rozpisanie przetargu. Zarząd Powiatu Wejherowskiego zaprasza do składania wniosków o przyznanie dotacji na wykonanie prac konserwatorskich, restauratorskich lub robót budowlanych przy zabytku wpisanym do rejestru zabytków. Wnioski można składać do dnia 14 marca bieżącego roku. Ogłoszenie w tym zakresie oraz wzór wniosku do pobrania znajduje się na stronie internetowej powiatu. Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie serdecznie zaprasza Państwa do zwiedzania swoich wystaw stałych i czasowych. Zwiedzanie wystaw oraz samego muzeum możliwe jest w ciągu tygodnia roboczego w godzinach od 9 do 15, zaś w weekendy od 11 do 17. Muzeum ogłasza także 15. edycję konkursu prozatorskiego imieniem Jana Drzeżdżona na opowiadanie lub esej w języku kaszubskim. Warunkiem uczestnictwa w konkursie jest przysłanie do 15 sierpnia bieżącego roku niepublikowanych wcześniej prac na adres Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie, ulica Zamkowa 2, 84 200 Wejherowo. Regulamin konkursu dostępny jest także na stronie internetowej muzeum oraz powiatu. Wszelkie pozostałe informacje znajdują się również na naszych stronach internetowych, zwłaszcza w Biuletynie Informacji Publicznej Urzędu. Ja na dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia.